Klawiatura Dark Project DPO 87. Ciekawa klawiatura w rozsądnej cenie. Sprawdźmy, co potrafi. Na wstępie tego materiału chciałem Was poinformować, że klawiaturę otrzymałem od producenta na testy. Klawiatura zostanie u mnie po tych testach. Natomiast ponadto nie otrzymałem żadnej gratyfikacji, a sam producent nie miał wpływu na treść tego materiału, tak żeby formalności stało się zadość. Wobec tego może być w 100% pewni, że wszelkie wady, które znalazłem w tej klawiaturze, Wam przedstawię. I to bez ogródek. Klawiatura generalnie była zapakowana dość standardowo. Nie ma tu jakiegoś super wypełnienia, ale też nie było żadnej tragedii. Klawiatura była zamknięta w normalnym kartonowym pudełku, natomiast wewnątrz samego pudełka znajdowała się już klawiatura, która była umiejscowiona w takiej, powiedzmy to, gąbce, więc samo zapakowanie klawiatury nie odbiega niczym od normy. Sama klawiatura była dodatkowo owinięta taką małą jeszcze otuliną, a w samym pudełku oprócz klawiatury znaleźliśmy jeszcze keycap pullera, dodatkowe keycapy na spację, Enter oraz przycisk Escape, instrukcję obsługi oraz kartę gwarancyjną. Klawiatura może pracować ze wszystkimi systemami operacyjnymi od Microsoftu, począwszy od Windowsa XP, kończywszy na Windowsie 11, jak również z systemami macOS. Niestety, jeżeli chodzi o oprogramowanie, które znalazłem na stronie producenta, dotyczy ono tylko Windowsów. Nie ma żadnego oprogramowania na urządzenia macOS. Keycapy w tej klawiaturze są to double shoty, PBT, ABS-y. Same keycapy sprawiają natomiast dość dobre wrażenie. Są solidnie wykonane, są dobrze wykonane, nie są to jakieś byle jakie, byle po taniości zrobione keycapy, więc myślę, że przez dłuższy czas użytkowania nic się tu nie powinno wycierać i wszystko powinno być w jak najlepszym porządku, nic się też nie powinno w jakiś sposób przypadkowo zniszczyć. Myślę, że zaczniemy z grubej rury i powiemy o minusach klawiatury Dark Project. Ilość oprogramowania, które jest dostępne na stronie, jest zatrważająca. Ciężko jest tak naprawdę dobrać odpowiednie oprogramowanie do danej klawiatury, ponieważ modeli 87 jest naprawdę sporo na stronie i ciężko jest wybrać odpowiedni model pasujący do naszej klawiatury. Kolejnym minusem, jeżeli chodzi o tą klawiaturę, jest to, że niestety nie ma ona odpinanego przewodu USB od samej klawiatury. Mała rzecz, ale gdyby jednak był odpinany przewód USB, byłoby to moim zdaniem znacznie też lepsze. Dla niektórych również minusem może być to, że nóżki klawiatury, te służące do podniesienia klawiatury, mają tylko jeden stopień regulacji, co bardzo często przy o wiele tańszych produktach mamy już dwa stopnie regulacji. Jednakże biorąc pod uwagę cenę klawiatury, która waha się od 100 99 zł do 219 zł. Myślę, że te minusy nie są jakieś bardzo znaczące. A te minusy może zrekompensować zarówno design klawiatury, który jest, można by rzec, dość oryginalny, chociaż z drugiej strony wiele klawiatur jest w tym momencie w bardzo ciekawym designie. Wielu producentów klawiatur w tym momencie w jakiś sposób się wyróżnia na rynku i produkuje sprzęty, które są dość ciekawe stylistycznie lub mają jakieś funkcje, które nie posiadają inne klawiatury. Ta klawiatura zdecydowanie jest klawiaturą, która ma ciekawy design i tego tej klawiaturze odmówić nie mogę. Ogólnie, jeżeli weźmiemy klawiaturę do ręki, to sprawia ona wrażenie naprawdę solidnej konstrukcji i to jest na pewno na plus. Nawet nóżki z tyłu, które służą do podniesienia do klawiatury, są wykonane solidnie, sprawiają wrażenie naprawdę solidnego sprzętu. Jednakże tutaj, jak już wspomniałem, no niestety mamy tylko jeden poziom regulacji, co uważam za minus, jeżeli chodzi o tą klawiaturę. Natomiast gumki, które mają zapobiegać przemieszczaniu się naszej klawiatury po naszym biurku, są wykonane również bardzo solidnie i sprawiają takie nieomalże betonowe wrażenie. A sama klawiatura, nawet gdy próbujemy ją wyginać na boki, to wcale nie chce się wyginać. A do tego wszystkiego wcale nie chce mocno skrzypieć, choć na materiale to słychać nieco mocniej niż faktycznie na żywo. Przewód USB wykonany jest z oplotu, co jest na pewno na plus. Dodatkowo możemy go przeprowadzić w kilka różnych miejsc. Z tyłu za klawiaturą mamy takie rowki, gdzie możemy poprowadzić nieco przewód na lewo, nieco przewód na prawo, ale niestety, tak jak już wspominałem wcześniej, nie jest on odłączany, nie jest on odpinany od klawiatury. Jego długość jest również przeciętna, ponieważ ma on 1,8 metra długości. Przełączniki w tej klawiaturze są to G3 MS Sapphire. Przełączniki, które według producenta są przesmarowane zaraz na linii produkcyjnej. Dodatkowo są poddane one stres testom na ponad 100 milionów kliknięć. Spróbujmy teraz zasymulować pewnego rodzaju streama. Ja będę do Was mówił i będę próbował coś pisać na klawiaturze. Będę próbował ją używać tak, jakbym używał, gdybym na przykład, nie wiem, grał sobie w grę jakąś. Gdybym coś pisał, jakbym sobie streamował, na przykład wyszukiwał coś w Google, więc zobaczycie, jak mój mikrofon, który jest mikrofonem kardioidalnym, który wyłapuje głównie tylko z przodu, jak wyłapuje dźwięki tej klawiatury. A teraz posłuchajcie, jak ta klawiatura brzmi z mikrofonu, który lepiej wyłapuje wszystkie dźwięki. Jeszcze na szybko porównajmy tą klawiaturę z dźwiękiem klawiatury o brązowych switchach, którą też niedawno testowałem na kanale, która też jest w podobnym budżecie.
Taki dźwięk tej klawiatury to zarówno zasługa przełączników, jak i tego, że stabilizatory na spacji, enterze, shifcie oraz na backspace'ie są przesmarowane. Ponadto spacja ma wytłumienie, zarówno na dole, na spodzie gumowe, jak i na górze ma wytłumienie w postaci takiej pianki u samej góry na keycapie. To wszystko daje poczucie naprawdę fajnie działającej klawiatury, fajnie działających przełączników i taki w miarę fajny, ciekawy dźwięk. Oczywiście to nie jest dźwięk najwyższej klasy, jednakże to, co mogę powiedzieć i to, co sami słyszeliście, nie słychać jakiegoś bardzo mocnego rezonowania klawiatury, więc być może jakieś wytłumienie wewnątrz klawiatury się znajduje. Nie rozbieram tej klawiatury, ponieważ nie wiem, co się z tą klawiaturą jeszcze stanie. Oczywiście to, jak się pisze na klawiaturze, jak się z klawiatury korzysta, to jest bardzo indywidualne odczucie. Dla mnie jest naprawdę, powiem szczerze, w porządku ta klawiatura, jeżeli chodzi o działanie, o przełączniki, o całą estetykę, jeżeli chodzi o działanie klawiatury, nie o estetykę wizualną, tylko estetykę właśnie pracy klawiatury. Naprawdę przypada mi ta klawiatura do gustu, pomimo tego, że ja jestem zwolennik klawiatur pełnowymiarowych, nie TKL-ek. Natomiast mimo tego w jakiś sposób przyzwyczaiłem się do tej klawiatury i działa mi się na niej w miarę spoko. W miarę fajnie się na niej pisze i jest naprawdę przyjemna, w miarę w porządku się również gra, ze względu nawet na to, że ma raportowanie 1000 Hz, co też pomaga nieco w graniu. Jeżeli chodzi o ustawianie makra klawiatury, taka opcja jest, o tym wspominam, natomiast ja sam tego nie testowałem, nie próbowałem, ponieważ ja zazwyczaj nie korzystam z żadnego typu makra na klawiaturze. Na klawiaturze mamy też trzy dość małe i nieco słabo widoczne diody, które mówią nam o trybie klawiatury, czy mamy powiedzmy włączonego caps locka i tak dalej, i tak dalej. Troszkę te diody moim zdaniem są zbyt małe, znajdują się zaraz obok przycisku Escape. Moim zdaniem są nieco słabo widoczne, ale generalnie są zauważalne. Jeżeli chodzi o zauważalnie ich w nocy, gdzie ja zazwyczaj tak pracuję, to jest w porządku, natomiast w dzień nieco już tym gorzej wygląda, ale też jesteśmy w stanie zobaczyć te diody informujące o tym, w jakim trybie jest obecnie klawiatura. Jeżeli chodzi o podświetlenie klawiatury, to jest ono, myślę, że w tym budżecie dość standardowe. Podświetlenie klawiatury ma 16 milionów kolorów. Klawiatura podświetla się ładnie, możemy w aplikacji regulować mocą podświetlenia, możemy ustawiać różnego rodzaju tryby. Jest to oczywiście podświetlenie w pełni ARGB, w pełni sterowalne, czyli de facto każdy klawisz może świecić w zupełnie innym kolorze, jeżeli będziemy mieli takie życzenie. No oczywiście to wszystko działa bardzo przyjemnie, bardzo w porządku, ale raczej do tego w tym budżecie jesteśmy, myślę, że przyzwyczajeni i to podświetlenie nie robi jakiegoś spektakularnego wrażenia, ale też nie razi, nie jest to słabe podświetlenie. Jak już wspomniałem, w klawiaturze otrzymujemy również trzy wymienne keycapy. Przez to, że te trzy, które wspomniałem, czyli Escape, Spacja oraz Enter, mają specjalną grafikę na sobie. Natomiast jeżeli ta grafika nam się nie podoba, to otrzymujemy właśnie trzy dodatkowe keycapy, które możemy wymienić i włożyć do tej klawiatury, po to, aby klawiatura była klawiaturą dwukolorową, a nie z dodatkową grafiką na niektórych keycapach.
i mieć bardziej, powiedzmy to, stonowaną klawiaturę, chociaż o tej klawiaturze powiedzieć, że jest stonowana, to troszeczkę za dużo powiedzieć. Niestety w tym dodatkowym keycapie ze spacją nie otrzymujemy tego piankowego wygłuszenia, które otrzymujemy w keycapie, który jest zamontowany na klawiaturze. To jest minus, ale na całe szczęście dość łatwo można te gąbkowe wytłumienie przełożyć z keycapa, który jest zamontowany w klawiaturze, do tego keycapa, który jest keycapem dodatkowym. Jednakże szkoda, że ten drugi keycap dodatkowy nie ma też tego wytłumienia. Solidna konstrukcja, przewód w oplocie, dobre switche, przesmarowane switche, przesmarowane stabilizatory, wygłuszanie pod spacją, w miarę ładne podświetlenie. Czego tak naprawdę więcej oczekiwać od klawiatury? Klawiatura Dark Project wydaje się klawiaturą kompletną. Oczywiście nie jest to klawiatura z najwyższego budżetu, dlatego nie mamy bezprzewodowości, nie mamy choćby odpinanego przewodu USB, ale klawiatura mimo tego sprawia wrażenie naprawdę dobrze wycenionego, dobrego, solidnego sprzętu. Oczywiście, można powiedzieć, że no szkoda, że nie ma wymiennych switchy. No oczywiście, że szkoda, że nie ma wymiennych switchy. Oczywiście zawsze można zarzucić klawiaturze jeszcze wiele innych niedogodności. Ta klawiatura może nie jest jakimś super ideałem, ale jest naprawdę ciekawą klawiaturą w swoim budżecie. Te 200-250 zł jest to budżet, w którym zawsze musimy iść na jakieś ustępstwa, gdy chcemy kupić klawiaturę. Nie otrzymamy w tym budżecie wszystkiego, co byśmy chcieli otrzymać. Oczywiście zawsze finalny wybór należy do Was, do konsumentów. Moim zdaniem klawiatura jest mimo wszystko warta swojej ceny.